Cześć, witajcie wszyscy serdecznie na kolejnym odcinku. Na życzenie widzów dzisiejszy odcinek będzie takim odnośnikiem do niebocentryzmu, a mianowicie widoczność dalekich obiektów. Piszecie Państwo mnóstwo komentarzy, piszecie maile. Oczywiście je wszystkie czytamy. No nie sposób odpisać każdemu, ponieważ no zajęłoby nam to przynajmniej pół dnia. Prostą formą przekazu jest film. Bardzo wiele z Państwa znających zagadnienie niebocentryzmu pytało właśnie o widoczność dalekich obiektów. W jaki sposób to nakręcić? Obiekty widoczne za horyzontem. Już kiedyś robiliśmy odcinek na tego typu podobny film. Oczywiście zalinkujemy go Wam w opisie pod tym filmem. Horyzont jest wyznacznikiem naszej widoczności, czyli tak, jak daleko sięga nasz wzrok. To, co jest za horyzontem, ludzkie oko już tego nie widzi. Natomiast widzi to kamera z zoomem optycznym. Pytaliście Państwo o sprzęt wideo. Czym coś takiego nakręcić? Widoczność dalekich obiektów spoza horyzontu. Zadawaliście pytania, czy jest amatorski sprzęt, którym można coś takiego nakręcić, sprzęt niedrogi, z dobrym zoomem.
Musimy pamiętać, iż optyka jest taką rzeczą, która nas nigdy nie okłamie. Znając optykę, możemy sobie wiele udowodnić. Czy można udowodnić niebocentryzm za pomocą optyki? Jak najbardziej tak. Horyzont jest wyznacznikiem naszej widoczności, czyli tego ostatniego punktu, do którego sięga nasz wzrok, do którego sięga ludzkie oko. To, co jest za horyzontem, nie jesteśmy już w stanie tego zobaczyć. Natomiast kamera lub jakiś aparat z zoomem optycznym jest w stanie sięgnąć za horyzont. Dlaczego mówię o zoomie optycznym? Ponieważ zoom optyczny, on nam przybliża przestrzeń, która jest przed nami. Natomiast zoom cyfrowy, on tylko rozszerza obraz. Dlatego też przy filmowaniu czy robieniu zdjęć sugerujmy się właśnie zoomem optycznym. Zoom cyfrowy nie jest tutaj za bardzo istotny, jeśli chodzi o widoczność dalekich obiektów. No dobrze, a zatem zobaczmy materiał, co widać za horyzontem.
Tego ręcznik sobie! Czekaj, no będziemy jak go wyjąć. Musimy trzymać się. Daj komuś. Tata nie, <laughs> zje. No nie teraz! Nie! Dobra, trzymaj się, no. Zasuń się trochę, nie na skok. Nie! Nie, dobra, nie, tak się nie bawimy. Nie chcę tego zobaczyć.
No to patrz, ja ci patrz, patrz, zabierz sobie ręcznik.
Nie jestem prosta, bo jak spodnie.
No to się mówi tylko, tak? A sobie.
Nie, dobra, trzymaj mi tak.
Nie, zabierz sobie ręcznik.
Nie, trzymaj mi tak, mi będzie tak łatwiej.
Włóż nogę, włóż nogi.
Dom będzie twardy.
Nie, włóż nogi.
Oprócz dobrego sprzętu trzeba mieć odrobinę szczęścia, żeby takie obiekty spoza horyzontu nakręcić. Ponieważ nie zawsze płynie tam jakiś statek, no i nieraz polujemy na to dwa trzy dni, nic się nie udaje, tak? A przyjdzie taki jeden dzień i nakręcimy sobie kilka fajnych obiektów spoza horyzontu. Widoczności dalekich obiektów. I za chwilę przejdziemy do prezentacji sprzętu. Szukaliśmy dla Państwa niedrogiego sprzętu, którym można coś takiego kręcić. Specjalnie dla Państwa, bo pytaliście o niedrogi sprzęt, wybraliśmy Nikon P dziewięćset. Jest to lustrzanka kompaktowa z możliwością kręcenia wideo. Bardzo duży zoom optyczny, ponad osiemdziesiąt razy. I tutaj musimy się właśnie skupić na tym zoomie optycznym, ponieważ zoom cyfrowy nas nie interesuje. Nikon P dziewięćset.
Zbliżenie optyczne razy osiemdziesiąt trzy. Ogniskowa dla trzydziestu pięciu milimetrów dwadzieścia cztery na dwa tysiące milimetrów. Oprócz tego aparat posiada takie możliwości jak sieć Wi-Fi, odbiornik G P S. Aparat o rozdzielczości szesnaście milionów pikseli. Optyczna redukcja drgań. Nagrywanie filmów w rozdzielczości Full H D. Ciekawą funkcją tego sprzętu jest zoom mikrofonu, czyli jeżeli zbliżamy jakiś obiekt wideo, to mikrofon automatycznie zbliża nam jakby dźwięk z dalszych odległości. Sprzętem tym możemy nakręcić takie dalekie obiekty jak na przykład księżyc, co zaraz Państwu pokażę, jak wyglądają zdjęcia księżyca zrobione tym aparatem. Aparat ma bardzo duży ogrom funkcji, ale dzisiaj mieliśmy się tylko skupić na widoczności dalekich obiektów, dlatego taki sprzęt jak najbardziej polecamy Państwu. Jest on stosunkowo niedrogi, to jest sprzęt z niższej półki cenowej, dostępny na wielu różnych portalach internetowych, takich jak allegro kropka p l lub na przykład O L X, używane można kupić. Sprzęt jak najbardziej godny polecenia. Nie będziemy się tutaj zagłębiać w szczegóły możliwości tego sprzętu, ponieważ ich jest tak dużo, żebyśmy musieli książkę napisać. Ale chodzi tutaj właśnie o przedstawienie niedrogiego sprzętu do, do prywatnej, amatorskiej fotografii oraz robienia wideo dobrej jakości oraz widoczności dalekich obiektów. I na tym się dzisiaj skupiliśmy. A zatem zobaczcie, jak wygląda księżyc zrobiony właśnie tym aparatem. Widać tutaj jednoznacznie, iż księżyc nie jest kulistą bryłą, tak jak nam to przedstawia zakłamana kopernikańska nauka, natomiast jest połową bryły kuli. Mało tego, przy większym zoomie widać, że jest na krawędziach swoich bardzo poszatkowany. Widać przezroczystość tych wszystkich krawędzi na księżycu. No i na pewno odległość księżyca od Ziemi również nie jest taka, jak podaje nam organizacja NASA. Ponieważ na księżycu widać bardzo wiele wszystkich szczegółów.
Próbuję
Sobie.
Czekaj, no będziemy go wyjąć. Musimy trzymać z siebie. Daj komuś. I czekaj teraz sobą.
Tata nie, <laughs> zje.
No nie teraz! Nie! Dobra, trzymaj mnie, no. Odsuń się trochę. Nie, zasłoń. Nie, Nie dobra, nie, tak się nie bawimy. Nie chcę tego zobaczyć.
Ty patrz, ja ci patrz, zabierz sobie ręcznik.
Spodnie.
Mama to się mówi, to nagrasz.
Nie, no tak, trzymaj mi tak.
Nie, zabierz sobie ręcznik.
Nie, trzymaj mi tak i będzie patrzy.
Włóż nogę, włóż nogi.
Dom będzie patrzy.
Nie, włóż nogi wtedy.